Dlatego jeśli może jesteś pierwszy raz na takim spotkaniu, otwórz swoje serce, aby świadectwo Jego słowa, aby te pieśni, które słuchaliśmy, mogły wykonać pracę w naszym sercu, abyśmy byli bliżej naszym sercem tego, który dla nas uczynił wszystko. Bliżej Jezusa. Słuchamy Cię, Tomek.
Mam na imię <clears throat> Paweł, jak już wiadomo, mnie tutaj umiłowany brat przedstawił. Chciałem powiedzieć, znaczy co ja mogę powiedzieć, jestem żywym świadectwem Pana Boga, Jezusa Chrystusa i Ducha Świętego. Mam 33 lata, 3 lata jestem nawrócony i chodzę z Panem Bogiem. Cicho? Nie, bez mikrofonu, to będę głośny.
To głośny.
3 lata chodzę już z Panem Bogiem. <clears throat> A moja historia zaczęła się chodzenia z Panem Bogiem, w ogóle uwierzenia w Pana Boga właśnie 3 lata temu, że oddaję życie Jezusowi Chrystusowi. Bóg mi pokazał, że to jest jedyna droga, jaką mogę przyjść do Boga Ojca, jest Syn Jezus Chrystus. A zanim to zrobiłem, to przez 30 lat, tam od dzieciństwa pomalutku, pomalutku demoralizowałem się, bo mama mnie zostawiła w szpitalu i tam po ośrodkach państwowych, domy dziecka, zakłady, później więzienie, koledzy, popisywanie się i dążenie do, i w ogóle marzenie bycie gangsterem, tak dzisiaj to się mówi, że gangster, ale bandyta. Ja mówię, że byłem ostrym bandytą, byłem, bardzo ludzi krzywdziłem. Jedyne, czego nie zrobiłem, to <clears throat> nie zabiłem człowieka, ale w oczach Bożych byłem identycznym przestępcą. Ja nie musiałem o tak zabić człowieka. Byłem przestępcą prawa i zasługiwałem na śmierć. Robiłem straszne rzeczy. Ja działałem w narkotykach, miałem tam długi odbierałem. W nocy do domu wchodziłem. Mnie nie obchodziła żona, dzieci. Ja wchodziłem, bo ja pieniądze, ja musiałem swoje pieniądze odebrać. I przy żonie, przy dzieciach był człowiek wywlekany, bity, łamane nogi.
Cięty, różne sposoby na odzyskiwanie swoich pieniążków, takie zaślepienie, taka władza do pieniędzy. No i tak kroczyłem, że 3 razy trafiłem do więzienia, tam niedużo, bo w sumie miałem odsiedziane 7 lat, ale po trzecim razie wyszedłem z więzienia, ale jeszcze tak miałem, że całą twarz sobie obtatuowałem w przeróżnych napisach. Tu, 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 całe czoło miałem obtatuowane, bo chciałem, żeby ludzie się mnie bali, żeby ludzie się po prostu mnie bali, że na sam mój widok, żeby drżeli. Ale po trzecim razie, jak wyszedłem z więzienia, coś mi to już, kurczę, mi nie dawało satysfakcji, to dążenie za tymi pieniędzmi, za władzą, jakoś postanowiłem się zmienić. I tak sobie pomyślałem, że znajdę sobie kobietę, gdzie mi w ogóle było ciężko zaufać kobiecie. Ja sam sobie nie ufałem, a tu jeszcze kobiecie, żeby zaufać, no to tak taki ostry na siebie narzuciłem taki cel, żeby znaleźć sobie żonę i jakoś będzie żył. Się żyło. Owszem, moi koledzy, mój świat, przestępcy śmieli się ze mną, no Paweł, pseudonim, znaczy ja miałem pseudonim Czosnek, zryty czosnek, taki sobie wziąłem czosnek, ostry czosnek, tak, ostry, żeby ludzie wiedzieli i po prostu do mnie czosnek, no gdzie ty znajdziesz sobie kobietę, zobacz, ty masz całą twarz obtatuowaną, która cię zechce, która cię zechce. Nie, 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 nie. Ale słuchajcie, jak wyszedłem właśnie, trzeci raz jak wyszedłem z więzienia po miesiącu czasu i znalazłem sobie żonę. Znaczy ja sobie tak myślałem, że znalazłem moje zatwardziałe, kamienne serce, takie Oddałem tej kobiecie i zmieniłem się, i rzeczywiście zmieniłem się. Chwilowo rzuciłem świat przestępczy. Dla niej chciałem się zmienić, chciałem być innym człowiekiem. Zacząłem powoli gdzieś, tu sobie pierwszy tatuaż usunąłem. Gdzieś, gdzie ja w ogóle nie mam pojęcia, nie miałem pojęcia o pracy. Gdzieś dla niej w pole chodziłem, bober zrywałem, później go łuskałem, gdzie w ogóle ktoś by dowiedział się, to by powiedział, że zwariowałem z moich kolegów. Czosnek w polu, no to <laughs> pracuję. Pobrałem się z żoną i długo ta historia nie trwała, bo to 2 lata trwało i po 2 latach żona ode mnie odeszła i tam oznajmiła, że chce rozwodu. Oczywiście moja była żona Ukrainka, Ukrainkę zmienił. I jeszcze nie miała mi odwagi powiedzieć w oczy, a może i dobrze, że ona mi w oczy tego nie powiedziała, bo nie wiadomo, co by się stało. Ale telefonicznie mnie poinformowała, że koniec, że tu już złożyła wniosek o rozwód i że ona się wróciła do swojego byłego chłopaka. I wiecie co? I wtedy ten twardziel, ten ostry taki twardziel, zatwardziały człowiek, bandyta. Ja tak mówię, runął jak stary dach w Sarajewie. Runąłem całkowicie. Koniec, kropka. Ciężko mi było się pozbierać a to praca była diabła. To była praca diabła. On mną manipulował, on mi wkładał, kusił mnie, wkładał mi obrazy, myśli i włożył mi narkotyki, ćpanie narkotyków. Gdzie byłem wrogiem narkotyków. Przemycałem narkotyki, ale byłem wrogiem narkotyków, bo widziałem, co narkotyki robią z człowieka. Żeby zapomnieć ten smutek, żal, że mnie żona zostawiła, zacząłem ostro ćpać amfetaminę. Po amfetaminie poszła kokaina, później już było takie mieszane amfetamina z kokainą, jeszcze z nowym narkotykiem, taki wszedł flexa, tak mieszałem to i ćpałem i po prostu Coraz bardziej popadałem w te nauki, nie mogłem bez tego wytrzymać i tak dziwnie jeszcze się stało, że diabeł tak mnie odseparował od ludzi i gdzie ja gdzieś mając mieszkanie, ja, bo jestem z Lublina, mając gdzieś mieszkanie na jednej dzielnicy, ja gdzieś na drugiej dzielnicy w piwnicy mieszkałem. Przez pół roku czasu w piwnicy mieszkałem i ćpałem te narkotyki. I w końcu takie ostre naprawdę głosy diabła zacząłem słyszeć, takie oskarżenia, że nie jestem nikomu potrzebny. Nie tu słyszałem, tylko wewnętrznie słyszałem te głosy. Nie jestem nikomu potrzebny. Nikt mnie nie kocha. Jak ty wyglądasz? Zobacz, jak ty wyglądasz. Ja w to zacząłem wierzyć. Rzeczywiście, no kim ja jestem? No nikim kompletnie. Nikt mnie nie kocha. Mama mnie zostawiła, gdy mnie urodziła. Tu koledzy, nie mam kolegów. Żony, nie mam żony. No ale dalej narkotyki. To jeszcze mnie tak chwilowo trzymało, aż w końcu diabeł mi zaczął wkładać: zabij się, popełnij samobójstwo, bo nie jesteś nikomu tu potrzebny. I tak myślałem, żeby popełnić samobójstwo i pierwsza rzecz, jaką samobójstwo popełnić, to w piwnicy takie trutki na szczury sypiał, zebrałem sobie taki słoiczek, to po koncentracie pomidorowym, taki słoiczek sobie zebrałem całej tej trutki, gorącą wodą zalałem, żeby to się rozpuściło. I miałem to wypić i sobie pójść spać i sobie myślałem, i się nie obudzę. I to zrobiłem, zalałem i czekałem, aż to się rozpuści. I gdzieś tam wyszedłem, wracam i teraz to widzę, że to było działanie Pana Boga, że Pan Bóg mnie ostrzegał i mi zabrał, żeby nie wypić tej trutki, bo wracając do tej piwnicy, ja się wracam, widzę myszkę, mysz. I tak się ciągnie i piszczy strasznie i ciągnie się i tak ten sobie myślę, aha, pewnie trutkę zjadła i teraz ten. Przez północy ta mysz się męczyła i w końcu zdechła, przestała piszczeć i to mi tak wybiło z głowy, a nie, no to ja dziękuję, ja nie będę pił tej trutki, bo jak ja mam się męczyć, to ja dziękuję, ja chcę to szybko raz a porządnie załatwić. Gdzieś tam jeszcze jakiś kolega mi przyniósł Bo ostateczną rzeczą, jaką podjąłem, to podjąłem, żeby się powiesić. Tylko też nie chciałem się wieszać tak, żeby się dusić, tylko chciałem to jakoś tak szybciutko, żeby się nie męczyć i nie dusić. I nie dusić, to tam kupiłem sobie taką grubą linę, kolega gdzieś mi tam dał jakiś artykuł, ja tam poczytałem techniki wieszania i nawet instrukcja obsługi, jak tam pętel się związuje, tam 8 razy tak jakoś tam związałem, przełożyłem i taki wyszedł, zapomniałem, jak to się nazywa, no nieważne, supeł taki wyszedł, który ja sobie założyłem w piwnicy, tu dobrze przemocowałem, na szyję sobie założyłem, tu ścisnąłem i to było, że chodziło o to, że z małej wysokości, jak, bo w piwnicy nie jest wysoko, że z małej wysokości jak miałem skoczyć, to miało zadziałać, że skacząc ten węzeł mi kark kręci. I cieleśnie ja już byłem poddany, tak, popełniam samobójstwo, ale moje ja w środku walczyło, nie, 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 nie. A tu słyszę głosy, zrób to, zrób to, nikt cię nie kocha, zobacz, kim ty jesteś, ćpunem, nikt, nie, już nie ma szans. Nie ma, a o Bogu to ostatnio, no w ogóle nawet o Bogu nie myślałem w tym czasie. I w końcu moje ja się poddało. Zamknąłem oczy i wykrzyknąłem i skoczyłem. W chwili, gdy wyskoczyłem, ja nie zrozumiałem, co się działo, ale w chwili wyskoczenia, ja wyskoczyłem, ja słyszałem, jak stołeczek się przewrócił. Ja już leciałem. To po prostu ułamki sekund. Pan Bóg. Nie mówię, że widziałem Pana Boga, ale obecność Boża stąpiła i w ogóle ja tak poczułem duchowo, wtedy jeszcze do końca nie rozumiałem, duchowo odczułem, jak ten diabeł, nie wiem, z tymi demonami wszystkimi zniknęli, po prostu zniknęli. O tak w jednym ułamku sekundy. I obecność Boża zeszła i we wnętrzu, w środku usłyszałem głos, trzy słowa, gdzie Bóg do mnie powiedział: pójdziesz do piekła. Po prostu w tych słowach teraz, wtedy to odczuwałem, teraz wiem na 100%.
Ja bym chciał w tych słowach wieczność spędzić, bo w tych trzech słowach tyle sprawiedliwości, świętości, tyle miłości odczułem, a to po prostu nie wiem, to tu w czasie ziemskim to ułamki sekundy trwały, a Bóg ma swój czas. I Bóg, wkraczając tutaj w czas ziemski, On jest wszechmogący i On robi co chce, bo wszystko do Niego należy. Po prostu dał mi odczuć i poczuć, że jestem wartościowym człowiekiem, że On mnie kocha, chociaż ja już te grzechy, to wszystko tak mi przeciążone było, że... Ale Bóg mi pokazał, że On mnie kocha, że jestem wartościowym człowiekiem. I po prostu ocknąłem się na stołku z liną na szyi. Zdjąłem tą linę, wyleciałem z tej piwnicy i szukałem gdzieś kościoła, żeby do kościoła polecieć i dziękować Panu Bogu. I poleciałem, gdzieś na drugiej stronie był kościół. Lecę, drzwi zamknięte do kościoła, nie wiem co tu zrobić, no co, no kładę się, położyłem się, to było w październiku w 2010 roku, już nie było tak cieplutko, położyłem się na ziemi. Tak plackiem, krzyżem leżałem na ziemi i tam parę godzin płakałem jak małe dziecko, taki twardziel, taki ten. Ja płakałem i przepraszałem Pana Boga za wszystko, co ja teraz wiem, wtedy do końca nie wiedziałem, ale wtedy Duch Święty zaczął działać we mnie i pokazywał mi moje grzechy. On mi uświadamiał, że jestem grzesznym człowiekiem i mi pokazywał grzechy, a ja te grzechy wypowiadałem. I przepraszałem Pana Boga i po prostu prosiłem Pana Boga o ratunek, żeby On mnie ratował, żeby jeszcze od tych narkotyków, bo mówię, nie dam rady. Panie Boże, proszę Cię, żebym trafił do więzienia. Nie wiem, to jest jedyna rzecz, jaka może mnie tam odseparować od tych narkotyków, chociaż w więzieniu jeszcze więcej narkotyków jak na wolności, ale tam chodziło o pieniądze, że tam nie mogę zarobić pieniędzy i nie miałbym czym zapłacić za narkotyki. I słuchajcie, po 3 dniach do piwnicy policja wpada, trach, trach, pepluk, tak, trzask, do więzienia mnie zamykają.
I tam zacząłem chodzić zapisałem się na mszę w niedzielę do księdza, zacząłem chodzić i to księdzu opowiedziałem, co ja w ogóle przeżyłem, że Bóg mnie uratował, że Bóg mnie uratował od piekła. A ksiądz tak pokiwał głową i dał mi różaniec, dał mi obrazki i dał mi instrukcję modlenia się różańca i koronki do miłosierdzia, Anioł Pański. Ja to wszystko przez miesiąc czasu w więzieniu robiłem. Rano się budziłem, modliłem, różańce odmawiałem. 12, Anioł Pański, 3, koronka do miłosierdzia, wieczorem różaniec. Koledzy się patrzą jak na wariata, co się dzieje z nim. Jak modlę się, co niedziela chodzę do kościoła. I po miesiącu czasu nagle tak. Coś jest nie tak. Coś jest nie tak, bo ja nie czułem tej obecności. To, co tam w piwnicy odczułem, prawdziwą, żywą obecność Boga, ja w tych modlitwach, w tym wszystkim nic nie czułem. I co ja zrobiłem? Podziękowałem księdzu, do widzenia, wróciłem na celę i tam zacząłem z kolegami rozmawiać, że i tak sobie zacząłem mówić, że no nie, nie ma Boga, to przypadek, tamto w piwnicy, to wszystko przypadek, wszystko ten. Chciałem zacząć wierzyć w teorię Darwina, że jednak człowiek z małpy powstał. I tam coś zacząłem jakieś ciekawostki czytać, to wiedzą się na ten, żeby wierzyć w to, że człowiek z małpy powstał. Wiecie co? Ja tą wiedzą się karmiłem, a coś w środku wyrzucało tą wiedzę. W ogóle tu może do mózgu chwilowo trafiała, ale tu do serca, do środka wypychane to było. I po 2 miesiącach czasu takiego mojego niedowiarstwa, oczywiście jeszcze jak ja siedziałem w więzieniu, to grypsowałem. To jest przynależenie do takiej subkultury więziennej, gdzie ten, co grypsuje, jest kimś, a ten, co nie grypsuje, jest nikim. I to jest takie poniżanie człowiekiem w ogóle. No, ten, co nie grypsuje, nie jest człowiekiem. I krótko. Słuchajcie, po 3 miesiącach w dzień, godzina, nie, no 13, godzina 13, ja sobie robię kawę, zaleję sobie kawę na celi i tak sobie poczekałem, żeby zaparzyła, tak podszedłem na środku celi, stanąłem i nagle Nagle znowu usłyszałem żywy głos Pana Boga, tylko że już usłyszałem: pamiętasz, o co się modliłeś i co ci uczyniłem? Wiecie co? Ja padłem, o tak na ziemię padłem. Chciałem się schować pod podłogę, bo taki się niegodny poczułem. Płakałem, przepraszałem Pana Boga, że Go zdradziłem, że tak. Mówię: Boże, przepraszam, że Cię zdradziłem, proszę Cię, ratuj mnie, ratuj mnie. Przepraszam. Wstałem. Koledzy o tak się patrzą, co się dzieje. A ja wstałem, ja jeszcze nie wiedziałem, ja jeszcze nie czytałem Pisma, nie karmiłem się Słowem Bożym. Wstałem i mówię: chłopaki, rezygnuję z grypsowania. A jak ktoś rezygnuje z grypsowania, a siedziałem na celi sztywnej, to tam się dostaje się tam lanie. <laughs> Czosnek, na pewno? Jesteś pewny? Mówię, tak. I tam skoczyli. Nieważne, tam mnie pobili. Już mam ząb wybity, ucho pęknięte, tu zakrwawiony cały. Ale wiecie co? Ja nie czułem bólu. Ja nie czułem bólu. Oddziałowi jak wpadli, ich tam porozstawiali. Ja sobie zwijałem swoje tam rzeczy już pozostałe, gdzie tam no, pozostałe. Wiecie co? Gdyby oni mogli chociaż na chwilę przejrzeć duchowo oczy, żeby mieli oczy duchowe, ja o tako wychodziłem. Ja taki wolny wychodziłem, bo Pan Bóg mi zdjął ciężar. Taki czułem, ciężar mi zdjął. Ja wolny wychodziłem i trafiłem na cele niegrypsujących. I ja poprosiłem: Boże, Boże, ja Cię chcę szukać, tylko gdzie ja mam Cię szukać? Przepraszam, chodziłem do księdza, modliłem się i co? Nic, kompletnie nic. Gdzie ja mam Cię szukać? Wiecie co? Bóg użył narzędzia. Bóg użył swojego narzędzia, bo do więzienia przychodziła taka kobieta, starsza kobieta, ona teraz koło 70 lat ma, sama do więzienia. Gdzie ja tam gdzieś pokój otworzyłem, patrzę, a tam sama starsza kobieta, jeszcze uśmiechnięta, sobie myślę, tu w więzieniu? Jeszcze się cieszy? O co kaman? Sobie myślę, co jest? Przez nią mi Pan Bóg pokazał, co ja mam zrobić. Ona zaczęła opowiadać, bo poszedłem na takie spotkania zielonoświątkowe, gdzie wszyscy mówili, o i oddziałowy, i wychowawca, o do sekty idziesz, to sekta, nie ten. A ja chciałem pójść sobie, nie zobaczyć, bo chciałem szukać Pana Boga i I chciałem pójść. I poszedłem. I ta niewiasta, przez tą niewiastę Pan Bóg mi pokazał, co ja mam zrobić, żeby przyjść i żeby stać się dzieckiem Bożym. Że ja mam uwierzyć w Jezusa Chrystusa, wyznać Go swoim Panem, Królem i Zbawicielem, prosić Go o pomoc, zaprosić Go do serduszka swojego. I tyle. Ja sobie myślę, tyle, Panie Boże, to tyle i nic więcej? Przecież tu tyle modlitw się modliłem, a to tyle. Wiecie co? Tam przy niej zmówiłem tą modlitwę, zaprosiłem swoimi słowami, ale tak naprawdę, szczerze, to na celi w nocy, gdzie chłopak, już nie byłem taki odważny, tak jak wtedy mi Pan Bóg dał odwagę. Rezygnuję z grubcowania, idę sobie, nie obchodziło mnie, że dostanę tamte, ale tu już nawet zeszłem z łóżka i sprawdziłem, czy koledzy śpią, co nie. I tak patrzę, a ten chrapie, ten, dobra, śpią. I położyłem się na łóżku i swoimi słowami zaprosiłem Jezusa Chrystusa. Wyznałem Go swoim Panem, Królem i jeszcze pamiętam jedną rzecz prosiłem Pana Boga, ale wiem, że Pan Bóg tego nie może zrobić, ale prosiłem: Panie Boże, zabierz mi moją wolną wolę, zabierz mi moją wolną wolę, bo zobacz, do czego ona mnie doprowadziła. Ja chcę Twoją wolę. Ale Pan Bóg mi nie zabrał mojej wolnej woli, ale Pan Bóg mi pokazał, jak wypełniać Jego wolę poprzez przyjście, przyjęcie Jezusa Chrystusa. I najważniejsze, żeby karmić się Słowem Bożym, codziennie karmić. Ja w ogóle, ja nie czytałem, ja nigdy książek nie czytałem, ja nie ten, gdy ja pierwszy raz zacząłem Pismo czytać, ja tak czytam, czytam i to Pan Bóg mi dał łaskę, godzina 10 minut, 102 strony przeczytałem, gdzie ja nigdy książek nie czytałem. Ale jak ja się cieszyłem, że 102 strony, ale tak za chwilę, ale co z tego, że ja 102 strony przeczytałem, jak ja kompletnie nic nie rozumiem. Ale to już Pan Bóg mi pokazał, żeby prosić Go swoimi słowami. Boże, pomóż mi rozumieć Twoje słowo. I tak Pan Bóg mnie prowadzi. I dziękuję Panu Bogu za to, że po prostu tu gdzieś w psalmie jest napisane, że Pan Bóg z najgorszego błota wyrywa Wynosi, nędzarza podnosi. To ja tak mówię, może to za ostro trochę zabrzmieć, ale wiecie co, jestem przykładem. Diabeł ze mnie zrobił szmatę. On zrobił ze mnie szmatę, taką szmatę, zdeptał mnie strasznie, sponiewierał. Ale Pan Bóg wziął tą szmatę i z tej szmaty zrobił coś. Pan Bóg jest wielki. I dla Pana Boga nie ma rzeczy niemożliwych. I jeśli jest tutaj osoba, która pierwszy raz w ogóle słyszy takie rzeczy i przyszła posłuchać koncertu, gwarantuję, gwarantuję, zrób ten krok, zrób ten krok, a zobaczysz, jak Pan Bóg ci zmieni 100% życie. Bo Pan Bóg zmienia 100%, tylko to musi być szczere, masz szczerze zawołać, prosić Jezusa Chrystusa o pomoc. Chciałem jeszcze odczytać fragment z Pisma Świętego. I tyle, bracia i siostry umiłowanych. Byłem niewolnikiem świata, jestem teraz niewolnikiem Chrystusa, tak w Słowie Bożym pisze, i chwała Bogu, i będę szedł, gdzie Pan Bóg będzie mnie posyłał. Chcę nieść Boże poselstwo, być sługą Pana Boga i nieść po prostu Bożą miłość, że Bóg wszystkich kocha i On nie ma względów na ludzi. 9 i 10 werset, gdzie Pan Bóg mówi i potwierdza swoim słowem. Jeśli ustami wyznasz Pana Jezusa i uwierzysz w swoim sercu, że Bóg wskrzesił Go z martwych, będziesz zbawiony. Sercem bowiem wierzy się ku sprawiedliwości, a ustami wyznaje się ku zbawieniu. I po prostu to tylko tyle trzeba zrobić. Nie trzeba sobie niczym zapracować, niczym. Jest prosto. Przyjąć, zaprosić Pana Jezusa.